Drodzy widzowie telewizji Iskra Życia T V, witam Was serdecznie w premierowym odcinku wznowionego cyklu Ciekawostki, programu, w którym odkrywamy niezwykłe tajemnice otaczającego nas świata. Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż po podziemnych korytarzach skrywanych głęboko pod największymi miastami naszej planety. Jeśli interesują Was zagadki historii, ukryte technologie i sekrety, które wciąż czekają na odkrycie, koniecznie zostańcie z nami do końca. Zachęcam Was również do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i komentarzami. Wasze opinie są dla mnie niezwykle cenne. Gdy spacerujemy ulicami miast, rzadko zastanawiamy się nad tym, co może kryć się pod naszymi stopami. Tymczasem pod największymi metropoliami świata rozciągają się sieci tajemniczych tuneli, których przeznaczenie do dziś pozostaje owiane mgłą tajemnicy. Czy służyły jako starożytne drogi ucieczki, schronienia dla elit, a może były wykorzystywane do celów, o których nigdy nie mieliśmy się dowiedzieć? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w dalszej części tego naszego programu. Zacznijmy od Paryża, który słynie z rozległych katakumb, gdzie spoczywają szczątki milionów mieszkańców tego miasta. Ale to nie wszystko. Pod powierzchnią francuskiej stolicy znajdują się także nieznane oficjalnie korytarze, które mogą sięgać nawet kilku warstw pod ziemią. Mówi się, że ich budowę rozpoczęto już w czasach średniowiecza, ale istnieją teorie wskazujące na znacznie starsze pochodzenie tych struktur. Czyżby część z nich była wykorzystywana przez tajne stowarzyszenia lub elity do swobodnego przemieszczania się poza wzrokiem zwykłych obywateli? Podobne tajemnice kryje w sobie Londyn. Pod tym miastem również rozciąga się sieć podziemnych przejść, które były wykorzystywane między innymi przez masonów oraz członków brytyjskiej rodziny królewskiej. W czasach drugiej wojny światowej wiele z nich służyło jako schronienia i drogi ewakuacyjne, jednak istnieją doniesienia o tunelach znacznie starszych, których historia sięga czasów rzymskich i których prawdziwe przeznaczenie wciąż pozostaje zagadką. Z kolei Nowy Jork, miasto, które nigdy nie śpi, również skrywa swoje sekrety. Czy wiedzieliście, że pod ulicami Manhattanu znajduje się sieć podziemnych tuneli, od który, o których oficjalnie się nie mówi?
Jednym z najbardziej intrygujących jest podobno tunel łączący Wall Street z budynkami rządowymi. Teorie spiskowe sugerują, że był on wykorzystywany do potajemnych spotkań i niejawnych transakcji finansowych. Co więcej, niektóre źródła wskazują, że niektóre tunele Nowego Jorku mogą mieć nawet setki lat. Rosyjska stolica to kolejne miasto, którego podziemia kryją tajemnice. Moskwa słynie z systemu metra, który jest nie tylko jednym z najpiękniejszych, ale także jednym z najgłębszych na świecie. Mówi się jednak, że równolegle do oficjalnej sieci istnieje także tajna linia metra nazywana Metro dwa, łącząca Kreml ze strategicznymi obiektami rządowymi i schronami atomowymi. Jej istnienie nigdy nie zostało potwierdzone przez rosyjskie władze, jednak liczne relacje świadków wskazują, że rzeczywiście może istnieć. Nie możemy zapomnieć o Rzymie, mieście, które przez wieki było centrum imperium rozciągającego się na trzy kontynenty. Rzymskie katakumby to tylko wierzchołek góry lodowej. Archeolodzy odkrywają kolejne podziemne korytarze, które mogły służyć zarówno jako tajne drogi ewakuacyjne, jak i miejsca rytualnych spotkań. Istnieją teorie sugerujące, że niektóre z nich miały bezpośrednie połączenia z pałacami cesarskimi. Wróćmy jednak na nasze podwórko, do Polski. Podziemne korytarze rozciągają się pod Starym Miastem, Zamkiem Królewskim oraz Pałacem Kultury i Nauki w Warszawie. Jednym z najbardziej intrygujących systemów tuneli jest ten prowadzący spod Cytadeli Warszawskiej, fortyfikacji zbudowanej przez Rosjan w dziewiętnastym wieku, który według niektórych źródeł mógł mieć tajne przejścia wykorzystywane przez carską administrację i późniejsze władze. W okresie drugiej wojny światowej i czasach zimnej wojny powstały także schrony i korytarze pod Pałacem Kultury, które według historyków mogły być częścią większego, nieujawnionego systemu ewakuacyjnego. Projektanci tych tuneli pozostają częściowo anonimowi, jednak wiadomo, że w budowie tuneli pod Zamkiem Królewskim uczestniczyli architekci królewscy epoki saskiej, a późniejsze struktury obronne i ewakuacyjne były dziełem inżynierów wojskowych różnych epok. System tuneli, korytarzy i schronów sięga czasów przedwojennych, a niektóre z nich mogły pełnić funkcje strategiczne jeszcze wcześniej. Czy Warszawa skrywa swoje własne sekrety podziemi? To temat wart zgłębienia.
Moi drodzy, niektóre z tych tuneli, o których wspomniałem, były tworzone z myślą o transporcie i obronności. Inne służyły jako kryjówki w czasach niebezpieczeństw. Istnieją również teorie mówiące o ich powiązaniu z tajnymi organizacjami i elitami, które korzystały z nich do przemieszczania się bez wiedzy opinii publicznej. Czasami natrafiamy na informacje, które sugerują, że mogą one mieć jeszcze bardziej niezwykłe przeznaczenie. Od magazynów tajnych technologii po miejsca związane z eksperymentami naukowymi, a nawet obcymi cywilizacjami. Czas na podsumowanie naszych rozważań. Pod największymi miastami świata istnieje druga ukryta rzeczywistość. Sieć tajemniczych tuneli, których pochodzenie i przeznaczenie wciąż wzbudza wiele pytań. Od Paryża, przez Londyn i Moskwę, aż po Nowy Jork i Rzym, a także Warszawę, wszędzie znajdujemy ślady dawnych cywilizacji i sekretów skrywanych przez wieki. Czy kiedykolwiek poznamy wszystkie ich tajemnice? A może pozostaną one niewidzialne dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie szukać? Te pytania pozostaną chwilowo otwarte. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli ten temat Was zaciekawił, koniecznie zasubskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Link znajdziecie w opisie tego nagrania. Podzielcie się koniecznie swoimi opiniami w komentarzach. Pozostawcie je pod tym nagraniem. Jeżeli uważacie, że prezentowane przez nas treści są interesujące, zapraszam do wsparcia rozwoju naszej telewizji dobrowolną wpłatą. Link do zrzutki również znajdziecie w opisie tego nagrania. W kolejnym odcinku Ciekawostek czeka na Was jeszcze więcej niesamowitych historii, które znajdziecie tylko u nas. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już za dwa dni. Mówił Marek Zadęcki.